This is a J.E. production.
Dzień dobry wieczór, na dobranoc, Polsko. Dziś zombie znów wędruje nocą. SKKF się nie boi, bo po co? I jak Cejrowski. I jak Cejrowski wędruje boso.
Znów jest pijany, to chyba normalne. Ciągle się ślimaczy.
To nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc, gwiazd.
Coraz więcej. SKKF znów namaluje księżyc. Jest piękny, nie opiszą go wersy. Teraz spójrz i podnieś rzęsy. Bóg cię stworzył w tym świecie sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
K jak
kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić.
Panie ślimaku,
możesz mi uwierzyć. Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć. Może najpierw weźmy diaksy na kredyt.
Teraz wszyscy razem te cztery litery.
S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie.
To dla SKKF-a.